Cześć, Kroku, z tej strony Bolo i dzisiaj zrobimy remont mojego domu, widzowie, y, tutaj, więc zostawiajcie łapeczki, a ja mam tutaj itemki przygotowane. No i widzowie, robimy tutaj takie, taką dziurę choćby, zabiorę sobie wszystkie swoje itemy, a następnie, widzowie, nie wiem, czy tego Ender Chesta mogę wziąć, ale go rozwalimy i zrobimy normalnie tutaj dziurę, widzowie, przekopiemy się tutaj i zrobimy sobie tam stanowisko komputerowe. I troszeczkę też może pozmieniamy tutaj coś, nie wiem, zobaczymy. E, tutaj będzie moje łóżko, to może dotąd sobie zostawię e, te bloki, tutaj pyk. E, I widzowie, zrobimy sobie to dotąd. I tutaj będzie przejście tam. I zrobimy też tutaj, a może nawet na, na tyle. E, I zrobimy teraz sobie dziurę, która będzie, widzowie, długości, a myślę, że tak, takie zejście na dół będzie troszkę, czyli coś takiego tutaj w dół. I zaraz wam pokażę mniej więcej, jak ten pokój będzie wyglądał. E, a wy, widzowie, możecie pisać w komentarzu, e, jak wam się po- będzie podobał ten, ta zmiana, czy w ogóle tutaj powinienem robić, no bo ja nie mam stanowiska, nie? Ja nie mam stanowiska. A na końcu pójdziemy sobie do chłopaków i oni, widzowie, ocenią mój nowy dom w środku, więc zobaczymy. No i widzowie, wykopałem dziurę, no jest to dosyć duża dziura, ale myślę, że to będzie wystarczające. I tutaj zrobimy sobie nasze piękne stanowisko, dlatego teraz zajmę się, widzowie, po prostu wykopywaniem tej całej podłogi tutaj i zrobieniem... Ej, co to tam jest? Patrzcie, co jest? Ja tam jakieś pomieszczenie. Ej, dobra, ja nie wiem, o co tu chodzi, widzowie. Ktoś normalnie, Milki chyba tu zrobiła sobie kolejny pokoik, widzowie. Jakiś sekretny, żeby chyba, no nie wiem, pod, podglądać mnie, ja nie rozumiem. Ona robi tak y, przy każdym y, pokoju, kurczę. U Dave'a już zrobiła i u Pajona. Dobra, teraz tak, bierzemy, musimy wrócić, zabrać swoje itemy i robimy z tego bloku tutaj, o, z tego bloku i tutaj zrobimy schody. Troszeczkę już itemów sobie pozabieram, komputery, wszystko. Monitory mam jeszcze tam w drugim pokoju w skrzynce. I zaraz to, widzowie, zrobimy, tylko tutaj podłoga myślę, że powinna być albo z tego, albo z drewna. Jeszcze zobaczę, ale wydaje mi się, że z tego chyba najlepiej, bo to jest chyba najlepszy kolor, widzowie, yy, jeżeli związany ze mną po prostu ten kolor jest. I powiem wam, że ten kolor mi się najbardziej chyba podoba, ale zobaczę, może zamienię go na te deski, może faktycznie deski byłyby lepsze końcowo, zobaczymy. Dobra, widzowie, zrobiłem to tak, e, wydaje mi się, że te deski są lepsze i teraz, widzowie, ogarnąłem coś takiego i wpadłem na pomysł, żeby z tego piasku zrobić normalnie całą tutaj ścianę, więc widzowie, wydaje mi się, że to będzie najpiękniejsza rzecz, gdzie ja mam dia... O dobra, mam diaksy, tu mam diaksy, tu mam diaksy. E, I przydałoby się jeszcze drewno zrobić patyki, pyk, pyk, pyk. Dobra, patyki i łopata pięknie, widzowie, tutaj z diamentów. I z tego, i z tej łopaty teraz wykopiemy sobie tutaj całą ścianę. Nie mam lepszej łopaty, ale powinno to wystarczyć.
I zobaczymy, jak to będzie pięknie wyglądało. Wydaje mi się, że ten piasek niebieski bardzo, ale to bardzo mi pomoże w wyglądzie tego gaming roomu, bo to będzie gaming room, widzowie. Ja tutaj robię gaming room po prostu przepiękny i patrzcie na to. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pięknie, pięknie. Wykopuje nam się tutaj piękny piasek. Pyk, pyk, pyk. Dobra, zrobimy to tak szybko i patrzcie, jak to przepięknie wygląda. Przecież to wygląda tak dobrze teraz, że ja nie mogę. Jeszcze dół musimy wykopać. I to będzie już, widzowie, bardzo dobrze wyglądało, myślę, powoli. Więc jeszcze rozwalimy tutaj. Pyk, pyk, pyk. Dobra, dobra. I robimy tak. Yy, bierzemy tutaj górę, jeszcze dajemy całą, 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 całą. Dobra, i patrzcie teraz, jak to pięknie wygląda, widzowie. Po prostu wygląda to super i robimy resztę. No i widzowie, mamy super pokój teraz, patrzcie, jak to wygląda. I tutaj, widzowie, mamy już przygotowane rzeczy. I tutaj mamy takie coś, patrzcie, komputery różne wziąłem, e, monitory, dobra, tylko tak pochowajmy jeszcze te rzeczy. Co to robi głowa pajona i Lola, ja nie wiem. Dobra, to możemy w sumie wziąć jakieś maskotki siedzenia, o, i patrzcie, dwa bilardy wziąłem. E, I te bilardy weźmiemy sobie tutaj, pyk, pyk. O, i taki ten, dobra, widzowie, idziemy, idziemy to wszystko poukładać. Ja myślę, że, ja myślę, że mój pokój, czekajcie, jeszcze nie mam y, tych desek, takie te deski by mi się przydały. O, tutaj mamy, patrzcie, y, tutaj są takie, o, mam nawet to, mam nawet to, dobra, bierzemy to i stawiamy tutaj stół i tu będzie mój monitor jakby postawiony. Zaczynamy od monitorów, gdzie one kurce się zgubiły. O, tu są piękne, piękne monitory, tak jest. I zrobimy może nawet coś takiego, pyk, pyk. Yy, albo może w logu to zrobić? Ej, czekajcie, może ja bym to w logu lepiej zrobił. Że patrzcie, tutaj, tutaj i taki komputer bym w rogu postawił, żeby na przykład, o, sobie tutaj był. Nie, bardziej tu bym dał, o, pyk. Tak na wejściu, pyk, pyk, pyk. Super, super to wygląda i teraz tak, niszczymy to i robimy to, widzowie, tak? I ja bym to chyba tak zostawił, a może nawet coś takiego zrobił. Git i tutaj dajemy moje piękne siedzenie i patrzcie, gaming room po prostu jest przepiękny. I teraz, widzowie, jak będzie się tu wchodziło, jak tu się będzie wchodziło, to tutaj postawiłbym coś takiego jak yy, akwarium, które nie zbugowało się całe szczęście tym razem. Zazwyczaj, zazwyczaj się buguje te akwarium, ale tym razem git. Tym razem działa, tylko tak, nie pasuje mi tutaj, a może by, czekajcie, dobra, zaraz to ustalimy. Jeszcze co ja mogę tu zrobić? Tutaj postawiłbym coś takiego, może kanapę, o, kanapę bym tu dał jedną, pyk, o, super. I teraz tak, tutaj zrobiłbym taki, może nie wiem, czy mam telewizor, mam, mam duży telewizor i ja bym go chyba postawił tutaj w tym miejscu, pyk. I widzowie, patrzcie, robimy tutaj coś takiego, sofy, Czy ja mogę dać w bok? Mogę dać w bok. I patrzcie, jak to wygląda. To wygląda bardzo dobrze. E, łóżka nie będę brał, ale wezmę komputer i komputer postawię może, o, w tym miejscu super to wygląda. Przepięknie, chociaż czekajcie, w drugą stronę, a nie obrócę go chyba. No trudno, albo czekajcie, może weźmiemy go i damy go, tak? Patrzcie, teraz lepiej chyba wygląda w sumie, bo widać wnętrzności, a to mi się podoba. Mamy jeszcze laptopa, którego dałbym sobie z boku, tutaj mojego starego laptopa. No i widzowie, wygląda to naprawdę git. Teraz tak, budzik, jakieś tu jeszcze mamy rzeczy, statuetkę. Ja sobie bym to też poukładał i w ogóle mam drugiego kompa, który jest czarny i drugiego kompa możemy dać, możemy też postawić. Ja bym go postawił chyba w tym miejscu, myślę. Nie, też go bokiem damy. Też go damy bokiem, bo widzowie, to będzie wyglądało, patrzcie, dwa kompy normalnie jak prawdziwy gamer, nie? I teraz widzowie co? Teraz ja myślę, że sobie damy półpłytki jeszcze miałem gdzieś, dobra, chyba nie widzę ich. Tutaj bym jeszcze dał może... Nie, jeden wystarczy. Weźmiemy sobie teraz tak. Damy sobie jakiś stolik, jakieś plakaty, o właśnie, i bilard jeszcze miałem, patrzcie. Tylko ja nie wiem, czy on mi się tutaj zmieści. Może dałbym go gdzieś w tym miejscu? O, takie piłkarzyki znaczy to są, czekajcie. Może, o tak. Nie, jeszcze jeden w prawo. Tutaj. Pyk, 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 dobra i super. Patrzcie, jak to wygląda. Teraz tu wygląda git, teraz mi się podoba. No i co? Dajemy jakieś plakaty, widzowie, pyk, pyk, tutaj dwa. Tutaj dajemy sobie może takie puste miejsce, gdzieś jeszcze tutaj jeden. E, i jeszcze jeden by się przydał, ale chyba nie widzę, żebym miał. Dobra, to wystarczy. Tutaj mamy jeszcze jakąś taką, e, patrzcie, drukarkę, czemu ja mam rytle. Dobra, i teraz tak, e, co my tu jeszcze możemy postawić? Mamy jakiś niby domek, statuetkę, e, idę jeszcze po pół, e, po ten, po tlapy, o właśnie, mam tlapa jednego, ale więcej chyba nie mam. Tu jeszcze mam, dobra, chyba to wszystko wystarczy, patrzcie. No gaming room, widzowie, jest przepiękny, przepiękny. E, tu jeszcze jest T V, który nie ma stołu, więc ten T V bym postawił może na schod, na tym? O tak, git, tak będzie idealnie. No i co? I to chyba, widzowie, byłoby powoli, myślę, że na tyle. Tutaj by się jeszcze przydało dać jakąś statuetkę. O, może tu damy tą statuetkę, bo ja ją mam i o, tak będzie git wyglądało, myślę. Albo nie, damy to na odwrót. Statuetkę damy tutaj. O nie, co tu się stało? Czekajcie, i tutaj, i tutaj dajemy statuetkę z lewej i git. I teraz wygląda to super, widzowie, super. Gaming room po prostu jak ta lala zrobiony. Stołu, czy stół by mi się tutaj przydał? Ej, dobra, stół, stół git, stół git. Stół może być, pyk. I sobie będziemy siadać i oglądać filmy, widzowie. Przepięknie, super to wygląda i myślę, że to by było na tyle, bo mój dom ogólnie został cały prawie zlenowo-, zlenowany, nie jak to się nazywa, <laughs> Renowacja chyba to się nazywa. Gaming room jest jak ta lala, więc idziemy teraz po chłopaków. Także widzowie, ze mną są już chłopaki i oni dzisiaj ocenią nową rzecz w moim domu.
No siema, Bolo.
Elo!
Elo, elo!
Nowa rzecz, no... Czemu tu jest zaginął Vincent?
Ej, co to jest? Czemu win...
O nie! Vincent zaginął!
O nie, widzowie, co się
Nie!
No proszę!
stało z Vincentem? Ej, <laughs> co się stało? Czekaj, ej.
Nie, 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 to nie może być prawda!
Dobra, co jest, ty Vincent?
Vincent?
Ktoś mu coś zrobił, pewnie dech.
Ty zrobiłeś coś Vincentowi?
Dobra. Ja nic, ja nic, ale...
Ale co ty masz nowego w domku?
Ocze, no zobaczcie, co mam nowego w domku. A, co tu jest nowego?
Co to jest nowego niby?
Popcorn!
O!
Co tu jest nowego? Co tu jest?
Gaming room!
Nie wierzę, nie wierzę, zrobiłeś w końcu gaming room.
Gaming room! Tak jest, patrz, taki przepiękny gaming room. Będę was tu zapraszał i w końcu przyjdzie do mnie mój kolega Konrad yy, pograć.
Ej, jak to ładnie wygląda w ogóle. Patrz, tu można grać w piłkarzyki, tu na kompie.
Co nie? Piłka, piłka zyki i ogólnie tak, T V-ka nie było lepszego, ale kto używa T V-ka, widzowie? Nikt. Każdy siedzi na kompie, więc no to jest mój gaming room chyba najlepszy.
Bolo, powiem, no szacunek, szczerze, dobrze to zrobiłeś.
To jest najlepszy gaming room chyba na Palionowie obecnie i nawet jest lepszy niż w moim wieżowcu, więc widzowie, no po prostu yy, przebijcie to, bo, bo wy, bo wy to chyba w ogóle nie
I dom, i domek ci się powiększył znowu.
Optycznie domek się powiększył,
macie.
A to lodówki!
no. Lodówka,
No ta,
I pralki!
pralka!
pralka, pralka widzę ten, ja to ja jem.
Ej, ale ładna lodówka.
Co nie, co nie, ja.
No, a ile, jakie ty masz drogie wyposażenie, to są te drogie lody.
Ej, wypadł, chłopie, biedaku, wypadł stąd, to moje jest.
Co biedaku, co biedaku?
Je, moje płatki, nie jest moich płatek, no. Także ten, to...
No, żeś se ty już tyle urządzi, powiem ci, wszystko cały czas się rozwijasz, Bolowski.
No, ten, ten dom według mnie jest najładniejszy na Palionowie. I mówcie, co chcecie.
Nie no, nie.
Mówcie, co chcecie.
<laughs>
Nie no, szanujmy się, szanujmy się.
Nie, szanujmy się właśnie, właśnie.
No, może jest w takim top pięć.
Ty, <laughs> to pięć, ty jesteś głupi, widzowie, on nie szanuje ludzi, ja, ja mam lepszy dom niż Dave nawet. Dave, co ty masz, patrz.
Nie, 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 widzowie, powiedzcie, kto ma lepszy, ja czy Bolo.
A ja, a ja ci powiem.
Ale widzowie, ale bądźcie szczerzy, dobrze? Widzowie, bądźcie szczerzy w komentarzu, to po pierwsze, a po drugie chcę ci powiedzieć, chłopaku, że jak tu Konrad przyjdzie i go tak ugościsz jak nas, że nawet sobie nic z lodówki nie można wziąć, to on tu wyjdzie napięcie i se pójdzie.
Właśnie. Tak, tak. Ty. <laughs> No bo ale będę, będę, batony przygotuję i grzyski, ale ten.
Ale nie graj, Bolo, nie graj za dużo na kompie.
Nie można.
Nie, ja, ja nagrywam, ja nagrywam.
Nie możesz tyle, nie, mo no, nie możesz tyle grać.
Ale jak wiesz, wolne.
Zmarnujesz sobie życie, chłopaku.
No dobra, nie wolno tyle grać, ale ten.
Więcej, więcej nagrywaj, nagrywaj, a nie graj.
Czekam. Ja czekam, aż wy zrobicie lepszy gaming room niż ja.
Ale co ty mu, co ty mu gadasz, jakie nagrywaj? Ty wychodź na dwór, biegaj, yy, od zdrowo się odżywiaj, czytaj dużo książek, rób wszystko, czego ja nie robię.
No. Mm, a to to różnie z tym bywa. No, dobra, zobaczymy, nie? <laughs> No, ja też. Dobra, no to by było na tyle, więc czekam, aż zrobicie lepszy pokój gamingowy i widzowie napiszcie w komentarzu, kto według was ma najlepszy domek na Palionowie w środku.